Cześć wszystkim. Będziemy nagrywać to Q and A dzisiaj. Tak więc Leila, jesteś gotowa? Bo ja nie. Dobra, odkładam kamerę. Zobaczymy, co z tego będzie. Tak więc tak, widzicie już moją twarz. To już nie sposób ukryć. Widzicie Leilę? Nie? Myszkę widać. Zostaw piłkę. Już mnie całą pobrudziłeś. Czekaj, się wytrę ciebie. Wytrę się z ciebie, nie? Całą rękę brudną przez ciebie, no. Daj się wytrę. Bądź też trochę brudna. Dobra. Będziemy zaczynać, co? Zobaczymy, zaraz poszukam te komentarze i zaczynamy. Dobra, no to pierwszy, pierwsze pytanie od Gieromaniaka. Skąd pojawił się pomysł na kupienie Stigi Westwooda? Stigę? Stigę mam metodą takiej wymiany, jakby miałem takiego elektrycz-, elektrycznego paleciaka i po prostu raz jak kosiłem, on był tak mało używany, więc myślałem taką, że po prostu żeby coś z nim robić i, i może coś przewozić sobie czy coś, tylko tyle, że wiecie, jak jest z tym paleciakiem elektrycznym. On fajnie jedzie, ale po twardym, jeżeli już jest, jeżeli już jest po prostu trochę miękko czy coś, to po prostu już nic z tym nie idzie zrobić i, i tak kosząc trawę sobie pomyślałem o takim gościu, który od nas niedaleko mieszka i, i po prostu handluje kosiarkami. Zadzwoniłem do niego, czy po prostu nie chciałby się wymienić po prostu elektryczny paleciak za, za jakiś traktorek kosiarkę, z dopłatą czy jak, obojętnie. Myszka, spokój. Spokój, kochanie. No i tak się z nim dogadałem i mogłem pojechać, pojechałem oglądać i oglądałem dwie. Oglądałem tą Stigę, chociaż jej tak do końca nie widziałem, bo ona była pod taką plandeką dość dużą. A, a co? A, a pokazał mi jakąś tam taką plastikową kosiarkę, nie wiem co to była nawet za firma, ale tak mega mi się nie podobała. Ja powiedziałem, że jak jest opcja, no to po prostu wezmę tą Stigę. Ja widziałem tylko ten przód, ten mulcher i ja nie wiedziałem, czy to będzie Stiga ta willa, bo nawet nie wiedziałem o takiej, wiedziałem, że jest Stiga Park, myślałem, że to jest ten park, no ale wyszło, że jest ta willa i, i ta willa po prostu tak została już, nie? A Westwood zawsze mi się podobał. I po prostu tak szukałem, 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 nie raz widziałem nawet taką okazję za niecałe dwa tysiące, ale mnie Leila pobrudziła. Za niecałe dwa tysiące był, ale tak mówię, kupić, nie kupić, kupić, nie kupić i sumarycznie i tak wyszedł. Dużo droższy, ale, ale po prostu jest. I tak już zostało. Mm, Enduro Olek. A ta kosiarka Stiga to ona zostawia coś, co kosi na ziemi? E, tak, ona zostawia, no to jest mulcher, który zależy od prędkości. Ogólnie mulcher polega na tym, że powinno się dość często kosić trawę. A to wiadomo, jak to wychodzi, raz się zdąży i się kosi co tydzień, a raz po prostu nie i, i dlatego tak jest po prostu, nie? Że jeżeli jest dość często koszona i tak jak powinna być, że się kosi maksymalnie te trzy cztery centymetry tej trawy, no to wtedy po prostu praktycznie nic nie zostaje gołym okiem do, do zobaczenia, nie? Czekajcie, zobaczę, czy to się nagrywa. Nagrywa się.
Dobra, kolejne pytanie. Od Kacpra. Czy napiszesz, ile koni ma mechaniczny Stiga? Stiga ma dziesięć i pół konia. Eee, tyle, że tak sobie sam podkręciłem sobie te obroty, podniosłem obroty do, w sumie do czterech tysięcy się kręci, a nominalnie chodziła chyba tam dwa tysiące trzysta czy coś takiego. I po prostu podniosłem sobie te obroty tam do prawie czterech tysięcy. Jakoś tak, już dokładnie nie pamiętam, bo nawet jej tak wysoko nie kręcę, nie potrzebuję. I, i to wystarcza, jest w zupełności, jest bardzo dużo mocy, naprawdę, w zupełności wystarcza. Ostatnio kosiłem taką dość naprawdę gęstą trawę, świeży trawnik, no to tam na dwójce, przy pełnych obrotach naprawdę nie ma co robić, nie? Enduro sześć pięć sześć cztery, ogólnie pozdrawiam Cię. Ile lat ma psiak? Psiak w sierpniu będzie miał pięć latek, Lejla. Czy pokażesz w traktorku Westwood cały tunel, w którym się znajdują pasy napędowe? Jasne. Poczekaj po prostu do końca, do końca filmu, no to wezmę, wyprowadzę go sobie tutaj gdzieś bardziej na środek, wezmę latarkę i pokażę Ci wszystko. Od Pandy sto jedenaście. Kiedy będzie jakaś seria z F S dwadzieścia dwa? E, tak jak Colis i Heros, ale solo można. Wiesz co, na nagrywanie... Ja kiedyś myślałem, bo jest taka fajna gra, już nie pamiętam, jak się dokładnie nazywa, ale grałem z dwa lata temu. Takie koszenie trawnika by było w sumie e, tak tematycznie. Ale czy mi się chce? Może okresem zimowym, może coś zobaczymy, może wyjdzie jakaś fajna gra, taka, wiesz, tematyczna, no to możemy coś spróbować jak najbardziej, ale na tą chwilę, jak jest co robić na dworze, jest co nagrywać, no to zostaniemy przy tym, co po prostu jest, nie? Eee, młody gracz trzy pięć pięć. Ile czasu robisz przyczepkę? Wiesz co, przyczepkę robiłem chyba, nie wiem, może z dwa albo trzy wieczory i była zrobiona. To była przyczepka, jakby ci to powiedzieć, tak były kiedyś te dziki takie jednoosiowe i, i ja ją po prostu zwężyłem, skróciłem i zrobiłem po prostu taką pakę, bo ona paki w ogóle nic nie miała, to była sama taka dolna rama, ta dolna rama w połowie została, a górę zrobiłem całą sam na nowo po prostu, nie? Na zawiasach i żeby po prostu był ten kiper i ten marsz, który teraz przerabiałem, po prostu razem się rusza. Kapi, official. Ile lat już robisz na kosiarce w traktorku i ile masz hektarów ziemi? E, lat? Kurczę. Trzeci sezon jest dopiero teraz. No, trzeci sezon. Dwa sezony mam Stigę i no znaczy się cały sezon miałem Stigę, po, po mniej więcej równym roku kupiłem tego Westwooda. No i teraz jest trzeci sezon, więc długo nie, długo się męczyłem tymi zwykłymi spalinówkami, kosiarkami. A jeśli chodzi o ziemię, no to to nie jest moja, to jest mojej mamy ziemia. Tutaj gdzie teraz mieszka razem z żoną, to mieszkamy u rodziców jakby. No to mamy niecałe tam cztery hektary ziemi i, i w sumie to tak się tak dzierżawimy, bo to na tą chwilę się nie opłaca, nie mając własnego traktora. Lepiej to wydzierżawić, mieć spokój.
Tromizio. E, przepraszam, jeżeli źle jakiś nick odczytam. Nagrasz poradnik, jak zrobić sprężynówkę. E, wiesz co, jeśli chodzi ci o te moje bronki, to nagram cały film, tylko po prostu zrobię go, jak będę je poprawiał, bo jak na razie one pod Stigę były fajnie zrobiona rama i wszystko, ja tą ramę trochę przerobiłem pod Westwooda i nie jestem z tego zadowolony, więc będzie po prostu cały film nagrany. Ja wiem, że chyba tobie to już obiecywałem, że to będzie jakieś dwa trzy tygodnie, ale trochę miałem innej pracy teraz i po prostu nie miałem na to czasu. Ale zrobimy to. Nawet nie wiem, czy teraz za majówkę się za to nie wezmę. Na pewno Stiga pójdzie, żeby wymienić hotel i ten cały pulpit. W Westwoodzie muszę na dniach zrobić zgrabiarkę. Jak już kosi, no to fajnie by było pozgrabiać sobie. To też fajna akcja. No. Czy kupisz e, Gieromaniak? O, znowu też Cię pozdrawiam bardzo mocno. E, czy kupisz kolejnego traktorka kosiarkę? Wiesz co, jest w planach jeszcze właśnie Stigę Targ, którą bym chętnie zamienił za tą willę. Ale jak to dalej będzie, na pewno chcę zrobić ładowarkę i tę ładowarkę będzie na pewno w pierwszej kolejności, chyba że się trafi jakaś fajna okazja, no to wtedy coś kupię, ale na pewno będzie ta ładowarka robiona. Może do zimy się uda wszystko uzbierać i sobie zimą po prostu to wszystko spawać. Hmm. Mateusz Midera. Ile koni silnik, bo ja mam dziesięć H P, daję radę. No, tu nominalnie jest to dziesięć i pół. Tyle co, znaczy to jest moja teoria, a jak to będzie w praktyce, jak patrzyłem e, wielkość tłoka, e, wykorbienie i wszystko, to te wszystkie blinksy tam od tych dziesięciu i pół czy jedenastu do chyba czternastu czy szesnastu koni. One wszystkie mają te same, te same tłoki, te same cylindry, te same gaźniki. Wątpię, żeby jakieś tam dysze się różniły czy coś takiego, to jest tam dawka paliwa, ale to już aż tak na pewno nie. I wydaje mi się tylko, na przykładzie Loncina, że chodzi tylko tutaj o e, wysokość obrotów, do jakich kręci się silnik, bo konie się przeważnie uzyskuje od tego przy samej odcince jakby, tak? Przy, pracy silnika, się mierzy konie. No to na moje po prostu im wyższe obroty, tym większa moc jest. I wydaje mi się, że te parę koni doszło. Czy pokażesz twarz? No, jak widać, pokazałem. Agata, pozdrawiam Cię. Eee, od Alberto. Wiadomo, jakie modyfikacje do Stigi już były? No to tak, no to łyżka. Eee, tutaj było manualne podnoszenie kosiska, manualna e, regulacja wysokości kosiska. No to wszystko jest na siłownikach liniowych, przerobionych, na guzikach takich kołyskowych, no, które z, po prostu zmieniają e, plus z minusem.
Do tego czujnik temperatury cylindra, woltomierz założony jest, obrotomierz do mierzenia motogodzin, czasu pracy silnika, co jest jeszcze? No i mam takie dodatkowe wyjście na ten, jak to się mówi, na, na ten kiper do przyczepki, czy do tego gruberka, który miałem, ale już teraz jest przerobiony na śrubę żółtą. No, to to są wszystkie mm, modyfikacje, jeśli chodzi o Stiga. Filipek, e, czy planujesz kolejne maszyny do Westwooda? Pozdro. Wiesz co, do Westwooda przerobić pług dwuskrybowy, przerobić tą, te moje bronki. E, hmm, czy coś jeszcze? Raczej nie. Może jakiś rozsiewacz nawozu się zrobi, albo jakiś opryskiwacz. Nie wiem, na tą chwilę chciałbym obydwie skończyć tak, to co chciałem zrobić. Westwooda chcę całego odmalować i zmienić kolor. I jak na razie też na tym bym chciał się skupić. No, coś tu wyszło. Czy ty kosisz trawę codziennie i nigdy nie gasisz tych traktorków? Wiecie co, nie. Znaczy ja sobie powiedziałem tak, i to powiedziałem w pierwszym roku, że będę codziennie nagrywał shorty. I w sumie mi się to udało, było na pewno było codziennie dodawane coś. I to jest na takiej zasadzie, że albo po prostu robię to w weekend, jak mam czas, albo jeżeli nie mam w weekend czas, to po prostu w tygodniu robię to po pracy. I nagrywam sobie tak, żeby mieć po prostu na cały tydzień coś wypadło i nie mógłbym po prostu zrobić, czy pogody by nie było i nie byłoby co robić. Po prostu tak mam to nagrane. A wrzucam i staram się nie wrzucać tego aż tak chamsko, jeżeli mam co oczywiście robić i mam co kosić, albo co wozić drewno, czy inne różne takie rzeczy. To nie tak nachalnie, że dzień po dniu, czy tydzień w tydzień w tym samym miejscu, tylko po prostu jak teraz na przykład koszenie trawy, no to będę po prostu to zmieniał. Jedna część podwórka, druga część podwórka, trzecia część podwórka, czy koszenie drogi, poboczy, czy coś takiego, to będę starał się to mieszać. Jeżeli wypali i trawa będzie rosła, to tak będę robić. No i fajnie by było mieszać, jakieś filmy właśnie dodawać, chociaż raz w tygodniu, jeżeli by się udało. No i tyle. Na tą chwilę to tak bym chciał, żeby to wyglądało, bo tyle, tyle mogę zrobić. Ta muzyka jest bardzo zajebista, bardzo się cieszę, chociaż jeśli chodzi o muzykę, no to ja po prostu dodaję to, co jest proponowane. Ale zbytnio nie biorę i nie zmieniam. Wiermaniak, czy Stiga nie dusi się w takiej trawie jak tu na filmie, nie spada z obrotów? To teraz tak, to jest film, aha, pod tunelem. Nie, po, po tym jak podniosłem po prostu sobie te obroty, no to bez różnicy nic nie, nie spada z obrotów, wszystko jest tak, jak powinno być. Naprawdę, ma siłę. Wiadomo, no to jest wysoka trawa, ale jest rzadka trawa. Jeżeli jest gęsta trawa i byłaby tak wysoka, no to wiadomo, no nawet Westwood, który ma troszeczkę koni więcej i zostawia tę trawę, a nie po prostu mieli, nie potrzebuje aż tyle siły, by naprawdę stanął.
Eee, G Maniak, tak, tutaj jest Stiga i tutaj kolejne pytanie. Kiedy, mm, kiedy kupiłeś traktorka kosiarkę Westwood? Jakie miałeś do niego plany i jakie masz na niego teraz? Kiedy kupiłem? No myślę, że to był jakiś rok temu. I, i co? Jakie miałem plany? Szczerze powiedziawszy, chciałem od razu do niego zrobić tura. Ale jak zobaczyłem, ja go oglądałem sobie tylko, wiecie, w internecie, nie oglądałem go nigdy wcześniej, nie widziałem go nigdy na żywo, tylko po prostu tak mi się podobał. Jak sobie go tak obejrzałem na początku, no to fajnie, bo rama mocna, wszystko mocne, ale zbyt mocno podoba mi się bryła tego traktorka, żeby po prostu dokładać tura. Tur by fajnie upiększył nawet go, ale wszystkie węże, pompa, jeżeli chciałbym zostawić kosisko i to wszystko, to no musiałbym zrezygnować albo z zamiatarki, albo z kosiska i tak trochę nie chcę z tego rezygnować. Jeżeli bym po prostu drugi taki sam, no to zrobiłbym sobie te, tego tura, nie, nie robiłbym nic po prostu ee, więcej. A tak to po prostu odpuszczam temat, na przynajmniej na tą chwilę. I, i nie będę po prostu tego tura robił. A co do planów, no to założyć wyciągarkę do podnośnika, przemalować go na pewno, może zmienić obrotomierz, zrobić instalację na nowo całą, mam już wszystko do niej wykupione, tylko po prostu nie mam czasu, żeby usiąść na to parę godzin i sobie po prostu zrobić tak, jakbym chciał tę instalację. I, i, i co, zmienić przednie lampy i chyba tyle. Na tą chwilę chyba tyle. No i opony wszystkie muszę wymienić. Na pewno tył na sto procent. Stiga najlepsza, oczywiście. Agatka. Jaki silnik masz założony do Stigi? To jest e, Brinks, e, dziesięć i pół konia. To jest tam, nie wiem, to one tam wychodziły tam w latach dziewięćdziesiątych. I w sumie bardzo dobry silnik, nie narzekam. Fajny, mega, w miarę jak na tamte roczniki, fajne cichy, bo ten wydech jest dość, dość duży, więc fajnie go wycisza i fajnie się na nim pracuje, naprawdę. Od Agaty kolejne pytanie. Gdzie można kupić takie kosisko, koszta części i gdzie najlepiej zaopatrzyć się? Jeśli chodzi o Stigę, no to kosisko, jak już to używane, chyba że chcecie kupić jakieś, to po prostu ktoś sam wytwarza, ale to są mega duże koszta, bo to jest za takie kosisko do mulchera to jest jakieś półtora tysiąca minimum, nieuzbrojone oczywiście, bez piast. Wszystkie części ogólnie są, dzięki, ziom, proszę. E, wszystkie części są dostępne wszędzie. Jakieś takie podstawowe na Allegro, jeżeli coś, coś takiego bardziej, co się rzadko zdarza do naprawy, do wymiany, no to na eBayu bez problemu też można kupić i wszystko dochodzi, więc To nie ma nic takiego, co by się mogło zepsuć. Jak się silnik zepsuje, to się nie opłaca go robić, lepiej kupić inny. Jakieś paski czy rolki, to bez problemu są dostępne na Allegro. Noże tak samo, chociaż noże kupiłem pierwszy, za pierwszym razem, jak i paski oryginalne i mega dużo kasy to wyszło, bo kurczę ponad dwa tysiące i paski nie wytrzymały sezonu. Noże tak samo, więc za, za drugim razem kupiłem e, jakieś noże, po prostu podróbki tam za, nie wiem, już nie pamiętam te drugie za ile kupowałem, w okolicach tam chyba trzysta złotych za oba, bo na początku było chyba trzy i pół stówy za jeden. I lecę na nim już w sumie teraz półtora sezonu, jest wszystko ok. Co misia? Nie, bo mnie pobrudzisz tą piłką. I będziesz mógł robić oporową kiszonkę. No. Na pewno. Z tej trawy, co tam była, to na pewno, jeżeli chodzi o tamten film. Czekajcie chwileczkę, muszę sprawdzić. Wyłączyłem czy... Nie, wszystko dobrze. E, od Franco. Czy planujesz kupić nową kosiarkę, czy będziesz robił kiszonkę? Czy będziesz, czy będą jakieś długie filmiczki z koszenia trawy? Wiesz co, na tą chwilę, jak tak ta trawa nie jest aż tak wysoka, no to może tych filmów nie być. Chociaż nie wiem, spróbuję sobie tą kamerę właśnie, tą podróbę GoPro e, założyć na głowę, to myślę, że będzie lepsza perspektywa jak tutaj z telefonu. Będzie trochę ten obraz oddalony, będzie trochę więcej widać, więc postaram się mm, teraz może w majówkę coś nagrać, jeżeli trawa wyrośnie, bo to tutaj się nie zapowiada. A zobaczymy, może będzie jakiś dłuższy film, ale jeśli chodzi o te dłuższe filmy z koszenia, no to chcecie takie, żeby było też coś tam mówione, czy po prostu z jakąś muzyką, dajcie znać po prostu, to coś wymyślimy. Hmm, czy nowa kosiarka, no to już odpowiadałem na to pytanie. Co bym chciał? Czy będę robić kiszonkę? Nie, nie będę robić kiszonki. Jak już to chcę złożyć sobie, hmm, tutaj nie będziecie widzieć, jest tutaj jest ta zgrabiarka za tym, za tą pianką. Eee, ona jest wszystko ok, tylko przy Westwoodzie mam rozebrane rolki, bo wymieniałem łożyska, więc złożę sobie Westwooda i umyję ogarnę, więc tam jest fajnie, taka trawa dość wysoka skoszona była, dużo zostało, więc zobaczymy sobie to, przerzucimy dla jajec, żeby sobie zobaczyć, jak to pójdzie, a potem założymy kosz i to wszystko zbierzemy i wyrzucimy po prostu, nie? I chyba tyle. Jeszcze czekajcie, bo jeszcze na poprzednim był chyba jakiś komentarz. Już patrzę.
Te Wi-Fi mi tutaj słabo laguje, bo jest przez takie repeatery puszczone dwa. Znaczy jedna, jedna jest taka antena porządna wzmacniacz i ona ma zajebisty sygnał, tylko nie po prostu nie przechodzi przez ten mur. To jest największy problem. Ale nie wiem, czy po prostu nie kupię plecionki sto metrów i nie puszczę od samego domu tutaj w to miejsce, bo tak czy tak, niedługo tu będzie w garażu telewizor i komputer, żeby robić sobie live'y i, i ogólnie puszczać jakąś muzykę, czy coś sobie oglądać. O, tutaj już widzę, co tutaj jeszcze mamy. Eee, od Rexaro. Który rok produkcji Stigi i Westwooda. Westwood był chyba osiemdziesiąty szósty, a Stiga... Gdzie miał Stiga? Tabliczkę, cholera. Stiga była chyba dziewięćdziesiąty siódmy rok? Jakoś tak. Przed dwutysięcznym rokiem. Skąd pomysł na nazwę kanału? <laughs> e, no ogólnie dość długo borykałem się z mocnymi bólami brzucha i co sumarycznie okazało się nietolerancją laktozy, gdzie kiedyś ja naprawdę bardzo dużo jadłem nabiałów, różnych takich rzeczy, jogurtów, nie jogurtów i tak nagle po prostu z dupy zacząłem być na to uczulony. I pewna osoba ze znajomych tak kiedyś dla jaj nazwała mnie, zawołała mnie jelitko. I tak jelito już taka ksywa w takim gronie trochę mniejszym, takim znaczy się swoim gronie takim, nie chodzi o tu o pracę, tylko o takich swoich znajomych. Ta ksywa została. I po prostu ja tą ksywę miałem, jakby to sobie ją potem używałem jako tam loginy, nie loginy do gier, czy jakiś kont, czy różne takie rzeczy, co po prostu to używałem. I na YouTubie tak samo to miałem. Tak jak widzicie, ten kanał jest, kurde, nie wiem, ma dwanaście lat chyba, nie lepiej. Ja wrzucając pierwszego shorta na ten kanał, no to po prostu ta nazwa została. I tak wrzuciłem pierwszego, drugiego, trzeciego. Zaczęło fajnie to wyświetlać, znaczy wtedy dla mnie to było mega, bo jak ja miałem tam trzysta czterysta wyświetleń, to mówię, wow, to idzie. I wtedy się tak zajarałem tym i zacząłem po prostu tego więcej wrzucać. Potem sobie właśnie obiecałem, że przez pierwszy rok na pewno będę wrzucał i zobaczymy, co z tego będzie, ale że się tak to fajnie rozbrykało, w sensie takim, że jest ta publika i nie są to tylko wyświetlenia, właśnie jest jakaś taka komunikacja e, oczywiście między nami, czy to na jakimś live'ie, czy po prostu teraz to pierwsze Q and A. Że, że co, że, że zostałem z tym, bo naprawdę jest fajnie, fajnie to robi. Nie chodzi tu w ogóle o pieniądze, bo ten kanał na razie i na długą chwilę nie będzie zarabiał, tylko chodzi tu po prostu o te community, jakie po prostu jest.
I co lepsze, Stiga czy Westwood? Ha, ciężko wybrać. Jakbym miał działkę dużą, bardzo dużą i zrobiony ogród od podstaw, typowo pod taki traktorek, który ma kosisko pod spodem, to Westwood jest dużo wygodniejszy. A jeśli chodzi o taki ogródek, mam tutaj stary, po prostu tylko coś dokładane, coś zmieniane, coś, wiecie, wysrane tak naprawdę. Trawniki nierówne i tu gdzieś ktoś ci wjedzie autem, tu ktoś busem przywiezie drewno, czy coś, czy jest coś przerabiane i wjedzie coś cięższego, jakaś półciężarówka czy coś i to wszystko wygląda jak wygląda. No to Stiga jest dużo praktyczniejsza, jeśli chodzi o koszenie podwórza, ale jeśli chodzi tak sobie jadę drogę wykonać, czy coś u kogoś robię, no to po prostu dużo lepszy jest Westwood. Hmm. Ile masz ty trawy? No to jest działka, jeśli chodzi o podwórko, plus to co tutaj dookoła obkaszam, no to bez drogi dojazdowej to jest tam prawie cztery tysiące metrów kwadratowych. Zobaczymy, bo nie wiem, czy piszę pod dwoma, czy pod trzema filmami. Zobaczymy tutaj, czy było jeszcze jakieś pytanie. Nie, to już, to już są wszystkie pytania. Tak czy tak było ich jak na tą chwilę, na taką liczbę tego kanału. To jest naprawdę dużo. Dobra, no to ja pokażę, jak wygląda ten kanał z paskami i, i widzimy się, będziemy się żegnać jeszcze. Dobra, tutaj było pytanie odnośnie tego, jak e, wygląda ten tunel z paskami. No to patrzcie. Tutaj idzie główny pasek. Na dole nie będzie widać, bo to jest taka teraz blacha założona, jak jest kosisko założone. I tak, pod tą blachą jest e, koło pasowe, które idzie, które w sumie wychodzi tutaj, ale po prostu ono jest takie długie. I idzie tutaj do skrzyni czy dyfra, które jest razem połączone. Tu mamy jeden pasek i to wygląda wszystko tak. Są wodziki, różne takie rzeczy. No i drugi pasek idzie tutaj do kosiska. I to jest tyle. Tutaj jest naprawdę, nie jest nic skomplikowanego. Tutaj masz hamulec, tutaj jest, który po prostu po wyłączeniu kosiska hamuje mm, za pośrednictwem takich okładzin koła pasowe, żeby szybciej stało. Tutaj jest od załączania. No i to jest tyle. Tutaj nic, naprawdę, nic nie ma skomplikowanego. Stiga ma dużo więcej rolek, jakichś różnych innych rzeczy, które po prostu... E, czy to jest potrzebne? Nie wiem, ale Stiga ma chyba pięć czy sześć pasków, a Westwood ma dwa i, i też działa i kosi, nie?
Tak więc e, dziękuję za uwagę. Nie wiem, jak mnie widać, bo mam wyłączone światło, świeci latarka. E, dzięki za uwagę. Jeżeli chcecie jakieś po prostu inne dalej filmy, no to dawajcie po prostu jakieś komentarze z jakimś dopiskiem, to będzie mi to łatwiej poszukać wszystko. I tyle. Każdemu z osobna naprawdę dziękuję za e, taką liczbę subskrypcji. Trzymajcie się. Miłego dnia. Hej.